Które brzmią jak totalne kłamstwo, ale są w 100% prawdziwe. Numer 1. W kosmosie istnieje planeta, na której padają diamenty. To Neptun i Uran, gdzie ekstremalne ciśnienie zamienia węgiel w kryształ. Numer 2. Ośmiornice mają trzy serca i niebieską krew. A po rozmnażaniu samce zwykle umierają. Numer 3. Gdyby Słońce zniknęło, zauważylibyśmy to dopiero po 8 minutach i 20 sekundach. Tyle trwa podróż światła. Numer 4. W Japonii istnieje wyspa zamieszkana wyłącznie przez króliki. Nazywa się Okunoshima i jest jedną z największych atrakcji turystycznych. Numer 5. Największa żyjąca struktura na Ziemi to Wielka Rafa Koralowa. Jest tak duża, że widać ją z kosmosu. Numer 6. Ziemia ma drugi księżyc. Asteroida 3753 Kruitne krąży wokół Słońca w synchronizacji z Ziemią, tworząc wrażenie, że orbituje wokół nas. Numer 7. Twój telefon ma większą moc obliczeniową niż komputery NASA, które wysłały ludzi na Księżyc w 1969 roku. Numer 8. Worek chipsów w górach potrafi pęknąć sam przez niższe ciśnienie powietrza. Numer 9. Niektóre gatunki meduz są biologicznie nieśmiertelne. Po osiągnięciu dorosłości mogą wrócić do formy młodej. Numer 10. Gdyby Ziemia była gładka, cała pokryłaby się wodą na głębokość prawie 3 kilometrów. Jeśli chcesz część 2, zostaw suba.